Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drogie koleżanki, drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na haul. Mm, haul? Nowości w mojej szafie. Nie będzie to haul mierzymy, gdzie mm, wracam ze sklepu i coś Wam pokazuję, tylko pokażę Wam tutaj rzeczy, które kupiłam jeszcze w zeszłym roku. Zebrałam wszystko w jedną całość i dzisiaj Wam właśnie pokażę, co mi się udało kupić i może jakieś stylizacje Wam pokażę z tymi ubraniami. Więc jeżeli lubisz gadki, szmatki, to zapraszam do oglądania. Wlatujemy z intro i jedziemy z tym koksem.
Hejo, hejo, tutaj Ewuncia z przyszłości, która składa ten film i daje Wam znać, że w którejś minucie pojawi się plama z twarogu na moim swetrze. Tak, jadłam twaróg na śniadanie i nie zauważyłam, że się poplamiłam, więc wyprzedzam komentarze, że jestem brudna. Tak, jestem brudna i nie zauważyłam tego, bo włosy mi to przykryły, więc myślałam o tym, żeby nagrać ten film jeszcze raz, ale myślę, że nie ma sensu, więc do tych, co się i tak mieli przypierdzielić, to wiem, jestem ubrudzona twarogiem. <laughs> Także w którejś minucie, nie wiem w której, jak zauważycie tragu, twaróg, to napiszcie w komentarzu, w której jest minucie. Zapraszam do oglądania.
Jeżeli chodzi o ubrania, które Wam dzisiaj pokażę, to będzie to zbiór rzeczy z ostatnich w sumie dwóch miesięcy. Ogólnie to przejrzałam swoją szafę i zobaczyłam, czego mi brakuje, a czego mam dużo. Zauważyłam, że brakuje mi gór. Mam albo podkoszulki, albo bardzo grube swetry i nie miałam niczego takiego, wiecie, pomiędzy. Zauważyłam, że mam też kilka białych koszul, ale chciałam wprowadzić trochę więcej koloru, trochę więcej czegoś, no czegoś innego. Także zrobiłam sobie może nie listę, ale tak patrzyłam na rzeczy, które są w sklepie, które mogły, które mi są potrzebne i takie, które są dostosowane do obecnego mojego trybu życia, czyli praca zdalna w domu, e, gdzie potrzebuję nadal ładnie wyglądać, ale nie chcę, wiecie, siedzieć albo w dresie cały dzień, e, albo nie chcę też się stroić, bo to też nie ma sensu, więc taki trochę koronowy haul. Przez to trochę mój styl się zmienił, ale nie bardzo. Mam wrażenie, że troszeczkę bardziej na luzie chodzę, ale nie do końca. Jeżeli chodzi o te rzeczy, to między innymi będą to rzeczy z Asosa i rzeczy z Asosa na przykład bardzo często zamawiam, odsyłam, zamawiam różne rozmiary, bo z tymi, um, z tymi rozmiarami było bardzo dziwnie i koniec końców pozamawiałam no, no różne rozmiary, ale tak kilka zamówień z Asosa było, chyba nawet pięć. Także zamawiam, odsyłałam, zamawiam, odsyłałam i tak w kółko, ale bardzo się uparłam na te konkretne rzeczy. No, także zacznę sobie może od butów. Słuchajcie, szukałam czarnych butów, które będą Trochę eleganckie na wyjścia, ale też na co dzień. Miałam problem podczas moich urodzin, gdzie dwa razy wychodziłam do restauracji i nie miałam czego założyć. Jeden raz założyłam mokasyny z skarpetami, to było po prostu beznadziejne i głupie, ale niestety cześć, chluch, wtedy, o czym ja mówiłam, o urodzinach.
No i właśnie
No i wtedy zorientowałam się, że nie mam takich zwykłych czarnych butów na takim obcasie klocku, które będą fajnie wyglądać i do jeansów, i do sukienek, i tak dalej itd. Pokażę Wam buty, które uwielbiam, które mają już co najmniej trzy lata.
pokażę Wam buty, które
To są buty skarpety z Asosa, które kosztowały mnie pięć funtów. pięć funtów i ja te buty uwielbiam, tylko one są zielone, więc nie zawsze do wszystkiego pasują. No i tak przeglądałam Asosa i mówię, kurde, może buty skarpety w czarnym kolorze. Także bardzo często pytacie o te buty, więc tutaj Wam przypominam, że to są buty z Asosa, które kosztowały pięć funtów na sekcji wyprzedaży mm, z trzy lata temu i cały czas je mam, super, są wygodne, dobrze się sprawdzają. I właśnie na Asosie znalazłam na wyprzedaży też, już nie na takie wyprzedaży, ale to są buty um, marki Raid. Raid, Raid i to są buty skarpety czarne, więc to jest coś, czego ja potrzebowałam. Coś, co mogę brać do rajstop, coś, co mogę brać do jeansów, coś, co mogę brać tak naprawdę do wszystkiego. One fajnie tutaj um, opinają łydkę, są bardzo wygodne przez to, że tu są takie dopasowane. To jest seria szerszej, szerszej stopy, bo ja mam szerszą stopę i często takie botki są, mm, bardzo mnie cisną. Także przez to, że mam chyba wysokie podbicie, tak to się mówi, no szerszą stopę, wyższe podbicie, ciężko jest mi znaleźć buty i już kilka razy szukałam butów stacjonarnie i nic nie było i jak zobaczyłam te, to stwierdziłam, tak, Ewuncia, to są twoje buty. E, obcas jest taki solidny, nie są bardzo wysokie, więc właśnie do takiego latania gdzieś muszę ładniej wyglądać, albo chcę ładnie wyglądać, albo właśnie idę gdzieś, e, idę gdzieś na jakąś imprezę, idę gdzieś do jakiejś restauracji, teraz mamy lockdown, ale kiedyś, wiecie, kiedyś go nie będzie, to właśnie takich butów mi brakowało i ja wiem, że ja te buty będę nosić przez lata, dlatego że te zielone noszę już ponad no, trzeci rok, jestem z nich bardzo zadowolona, więc takie czarne tym bardziej będę nosić i to są zwykłe buty, które są mega wygodne um, i już się nie mogę doczekać, kiedy sobie je założę tak naprawdę, bo nie miałam jeszcze okazji ich ubrać, ale są, są piękne i wygodne i one kosztowały dwadzieścia siedem funtów. E, powiem Wam, że spróbuję Wam podlinkować te rzeczy z Asosa albo z H and M i z Zary, jeżeli je znajdę, bo mogę wszystkiego nie znaleźć, ale jeżeli coś będzie, to oczywiście Wam podlinkuję. Kolejna rzecz będzie to shacket, który robi furorę w ogóle u mnie i na moim Instagramie również. Uwielbiam. Shacket to jest shirt i jacket, czyli kurtko, kurtko koszula. I Kasia Soja przy szafie kapsułowej wybrała mi właśnie takiego szaketa w kratę, którego niestety nie było już w Asosie i szukałam, szukałam, zamawiałam w kratę z Zary, jak kojarzycie live masy, vlogmasy, tam pokazywałam też taki shacket kraciasty, ale w ogóle to nie było to, bo one były takie krótkie i takie meh.
No i zamówiłam ten shacket na Asosie w kolorze brązowym. Ja Was bardzo przepraszam, ale tutaj są kudły psa, dlatego że ja w tej koszuli żyję. Ja po prostu w tym szakecie żyję. Powinnam to obrać, ale, ale tego nie zrobiłam, także sorry. Kolor brązowy to jest mój nowy czarny kolor. Także ja teraz staram się zwracać uwagę na brąz. I to można nosić, przez to, że to, ma, to jest grubszego materiału, ma tutaj też kieszenie, jest to mega wygodne. Słuchajcie, to jest taki bardzo duży oversize. Ja zamówiłam to na początku w rozmiarze szesnaście czternaście, koniec końców zamówiłam w dwunastkę, dlatego że to jest naprawdę duże i długie. Także dwunastka jest dla mnie taka, widzicie, oversize'owa, ale jest no idealna, jeżeli chodzi o oversize. Także jeżeli byście chcieli zamówić tą kurtko, koszulę, to zamawiajcie w rozmiar dwa rozmiary mniejsze, bo ona jest naprawdę oversize'owa. Bardzo fajnie wygląda do skórzanych leginsów, do jeansów, do wszystkiego. Można ją nosić samą w sobie, można pod spodem nosić inne rzeczy. Ja bardzo lubię nosić tą kurtkę ze swetrem pod spodem cieńszym i to jest po prostu, wiecie, na cebulkę jest idealnie. Ma piękny brązowy kolor, taki zwykły, ale no uwielbiam. Więc to jest rzecz numer jeden i Wam też się bardzo spodobał ten shacket. Chyba już jest niedostępny z tego, co pamiętam, ale jeszcze sprawdzę. I kolejna rzecz, nie mogłam, no po prostu nie mogłam, nie mogłam się oprzeć. Kupiłam drugi taki sam produkt w innym kolorze, dlatego że tak dobrze mi się nosi, e, że jak zobaczyłam w proponowanej tam reklamie jakiejś e, kolor kremowy, to od razu wiedziałam, że to musi być moje, e, dlatego że no, jest to najwygodniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek posiadałam. Taka trochę lumpiarska i to jest właśnie w takim kolorze śmietankowym, tak jak widzicie. To nie jest biel, taka nieśnieżna biel, ale taka złamana żółcią i również świetnie to wygląda, bardzo fajnie ożywia to e, skórę. Jeżeli lubicie właśnie jasne rzeczy, to pod spód, wiecie, biały podkoszulek, jakiś golf, no różne rzeczy można nosić i to jest naprawdę kurtko koszula na cały rok, wiosna, lato, jesień, zimę, myślę, że można w tym chodzić e, i można właśnie używać tego jako lekkiej kurtki, albo pod swetry, albo jeszcze na to kurtkę, także naprawdę ja Wam bardzo serdecznie polecam. Ostatnio wrzuciłam Wam na Instagramie właśnie linka do tej kurtki, także może jeszcze będzie. I wzięłam również w rozmiarze dwanaście i to jakie to jest mieluśkie, to jakie to jest przyjemne. Ja ten shacket miałam też w ostatnim daily vlogu, więc tam możecie też zobaczyć, jak on e, wygląda i jak ładnie właśnie buzia przy nim wygląda, bo on właśnie sprawia, że wszystko jest takie promienne. Kolejna rzecz to będzie koszula, którą wybrała mi Kasia podczas tworzenia tej właśnie jesiennej szafy kapsułowej e, i będzie to koszula marki Collusion, tylko Kasia mi ją chyba wybrała w innym kolorze. Pokażę Wam um, kolejne, bo też mam dwie te koszule. E, I ja zamówiłam ją w tym filmie, ona była za duża, więc wymieniłam na mniejszy rozmiar i to jest rozmiar chyba czternaście, natomiast ona jest znowuż bardzo duża. E, ale wzięłam ją właśnie dlatego, że wszystkie koszule, jakie mam w szafie, są po prostu białe.
Yy, I ja już mam, kocham biały, ale no wiecie, no fajnie byłoby mieć też koszulę, która nie jest biała, więc stwierdziłam, że pójdę za ciosem. To jest znowuż taki brązowy kolor, trochę taka gorzka czekolada, kakao, bardzo fajnie wygląda do tego szaketu, yy, tego i tego, obu w sumie. Bardzo fajnie wygląda do kurtki skórzanej, do płaszcza, naprawdę do wszystkiego. To jest chyba unisex i znowuż ma tutaj kieszonkę, więc coś takiego bardzo fajne, można ją też sobie spiąć paskiem tutaj w pasie i nosić jako sukienkę, jeżeli nie jesteście zbyt wysokie. Ja mam metr siedemdziesiąt dwa i w sumie bym opchnęła to jako sukienkę, ale trochę jednak jest za krótka, ale jak macie tak metr sześćdziesiąt, metr sześćdziesiąt pięć, to możecie to spokojnie nosić jako sukienkę. Także coś takiego bardzo fajna i od razu Wam pokażę też drugą. To jest właśnie ta, ta wersja, którą chyba Kasia mi wybrała w tym filmie, więc ją odesłałam, bo tam miałam szesnastkę, tutaj zamówiłam czternastkę i tam to też jest w rozmiarze czternaście i to jest taki kolor brązowo-szary. No i co tu dużo mówić, no do leginsów, ja słuchajcie, żyję w leginsach, w jeansach, rurkach, więc takie obcisłe rzeczy na dole, luźniejsze u góry, to uwielbiam, wiecie, rozpiąć sobie tutaj, nałożyć jakieś złote łańcuchy, ekstra. No i jest to bardzo wygodne, bardzo fajny, przyjemny materiał i tak jak mówię, na co dzień, do latania, czy do właśnie myślę, że na, na imprezę albo po, wicie, wie, wicie, wicie, podwinąć sobie rękawy, ubrać obcisłe spodnie, założyć szpilki albo właśnie te buty i macie gotowy outfit. Także ja uwielbiam i chodzę i polecam inne koszule niż białe. U mnie nowość. Kolejna rzecz w kolorze brązowo-bordo. Jest to sukienka, którą możecie kojarzyć właśnie z filmem u Kasi. Jak jeszcze nie widzieliście tego filmu z Kasią, to zostawię wam tutaj w karcie i w opisie. Ale to jest znowu seria Collusion. W ogóle Collusion to jest bardzo fajna marka, która jest dostępna na Asosie. I to jest sukienka z tym takim szerokim pasem, e, która jest z takiego grubszego materiału a la jeans i bardzo fajnie wygląda właśnie do czarnych rajstop, do, do workerów, em, czy tam też bardziej do sportowych stylizacji. Także to już możecie kojarzyć. E, to jest właśnie sukienka, em, która ma właśnie, o zobaczcie, taki szeroki pas z klamrą, ale oczywiście można sobie swój pasek tutaj przepasać, można to też nosić jako kurtkę, więc widzicie, nowy rok, nowa ja, szaleję z kolorami, tratata. Kolejna rzecz, jest to prezent urodzinowy od Daruni, z tym, że nie miałam jeszcze okazji ubrać. Jest to marynarka z Zary, z pięknymi złotymi guzikami. Ja już mam taką y, marynarkę w kolorze podobną, nie taką samą, to jest inny materiał, inne guziki, trochę inny krój. Ja ją mam w tym samym rozmiarze, czyli X L, natomiast ta marynarka jest mniejsza od tej, którą ja mam w kolorze granatowym, więc rozmiar rozmiarowi nierówny. To jest też X L-ka, ale jest taka... Mm, także jeszcze nie miałam okazji jej ubrać. Myślałam, że fajnie będzie wyglądać do grubego swetra pod spodem, takiego beżowego, no ale no nie wcisnę się, także em, taka nowość, ale tak jak mówię, jeszcze nie miałam okazji mieć jej ubranej, ale jest bardzo piękna, bardzo dziękuję i marynarek nigdy za wiele. Naprawdę dziewczyny, przekonałam się do bluz i bluzu sukienek. E, może, możecie kojarzyć taką bluzu sukienkę z Bonprix, którą pokazywałam w jakimś haulu. Bardzo ją lubię, jest wygodna.
Mm, ale jest czarna, więc chciałabym mieć coś, co nie jest czarne. I na Asosie znalazłam, tylko znowu kilka razy ją zamawiałam, bo te rozmiary są dziwne, także ja chyba mam po prostu rozmiar czternaście na Asosie, bo wszystko, co odsyłam, zamawiam szesnastki, to są bardzo duże i tak to też jest bardzo duże. To jest rozmiar czternaście serii Tall, um, i to jest właśnie taka um, bluzo sukienka. Zobaczcie, to jest mój kolor, kocham ten kolor, nie za jasny, nie za ciemny. E, i on jest, ta sukienka jest takiego troszeczkę cieńszego materiału, także to nie jest taka bardzo gruba, um, dreso, gruby dresowy materiał, tylko jednak cieńszy, ale tak czy siak jest bardzo fajny, jest długa, więc to jest sukienka. Można to też oczywiście nosić do spodni, jako tunikę, ale koniec końców to jest sukienka, e, która jest bardzo wygodna mm, i ma piękny kolor. Do tego już sobie wyobrażam, wiecie, koluchę na uszach, e, jakieś fajne e, sneakersy, buty sportowe, bardzo fajnie. Katanę jeansową, kurtkę skórzaną, także wszystko, wszystko git, ale to jest znowuż oversize, więc też jest duża i prawdopodobnie mogłabym wziąć dwunastkę, ale koniec końców zostawiłam czternastkę, bo już dwunastki nie było. I bardzo Wam serdecznie polecam. W ogóle takie rzeczy typu bluzy z ASOS są najlepsze. Słuchajcie, kolejna rzecz, kolejna bluza, kolejna bluza, to jest moja miłość od pierwszego wejrzenia, od pierwszego założenia. Teraz żałuję, że nie wzięłam mniejszego rozmiaru, um, ale chciałam taką wielką bluzę. Jak oglądaliście mojego vloga z Liverpoolu, to tamtą bluzę pokazywałam. To jest śmietankowa bluza z H M u. Właśnie wyciągnęłam z prania, pięknie pachnie i to jest rozmiar X L. Kurde, strasznie duża jest, ale wiecie co? Żeby się tak opatulić do leginsów, no jest świetna, jest świetna. Um, dużo z Was właśnie pyta o tą bluzę, bo to jest taki kolor, no znowuż tak jak tego szaketu i w ogóle ubrałam tą bluzę do tego kremowego szaketu. Jest tyle fajnych stylówek, które można właśnie robić z takich basicowych rzeczy i nakładać jedne na drugą, no mm, nieskończąca się niekończące się możliwości. Ja Wam powiem, że nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałam ubraną kurtkę albo płaszcz, bo cały czas chodzę w tych szaketach i, i super mi się to sprawdza. W sensie, wiecie, no chodzę na zakupy spożywcze głównie i na spacery, bo mamy lockdown, ale tak czy siak zawsze stylowo można wyjść i, i fajnie się czuć. Bardzo fajna bluza. Jedna z Was mi napisała, że ma tą bluzę i ona się bardzo zniszczyła po pierwszym praniu, więc dało mi to znak, żeby ją prać tylko w trzydziestu stopniach. Albo nawet ją ustawiłam koniec końców na ręczne. Tu jest napisane na czterdzieści, że w czterdziestu stopniach, ale chyba ją w końcu prałam w dwudziestu na, na ręcznym programie. Ale to jest taka wielka właśnie bluza, oversize'owa, także X L jest naprawdę duży. Powiedziałabym, że to jest taka dwudziestka, nawet, nawet, nawet więcej. Ale bardzo przyjemna i, i ładnie wygląda. Jeszcze mam kilka swetrów do pokazania, ale wkradła mi się tutaj koszula. Ja tą koszulę chyba miałam w jakimś filmie. To jest koszula ala jeansowa. Ja ją też właśnie wyciągnęłam z prania, bo powiem Wam, że w tych ubraniach chodzę teraz na okrągło. Bardzo wygodna na takie klipsy, znowuż w kolorze takiej złamanej bieli.
Coś a la beżowo-szara, ale bardziej w sumie beżowa. No i to jest kolejna rzecz, która jest bardzo wygodna. Jeżeli się siedzi w domu, nie chce się chodzić, wiecie, w krótkim rękawku, tylko jednak, żeby było coś dłuższego, żeby to nie był sweter, żeby było to coś lekkiego, to taka koszula jest idealna. I znowuż bardzo fajnie to wygląda pod inne rzeczy, pod sweter. Jak macie sweter bez golfu, zaraz Wam taki sweter pokażę e, i, i pokażę Wam, jak można go fajnie właśnie połączyć. Także bardzo fajna jakość, gruby materiał, taki właśnie ala jeansowy, piękny kolor, bardzo ładne guziki, takie tutaj są ala perłowe. No i co to dużo mówić, no brakowało mi takich rzeczy i zrobiłam sobie zapas. I w sumie z takich basiców to chyba już wszystko mam, ale jeszcze poluję na płaszcz, ale to zobaczymy. I dwie ostatnie rzeczy będą to swetry z Zary, bardzo fajne. Ja mam w rozmiarze X L akurat. I to jest sweter, <laughs> oczywiście bardzo ładnie pachnie, bo też był w praniu. To jest sweter z domieszką wełny, więc jest bardzo ciepły. Ja go ubieram właśnie albo pod tą koszulę, co Wam pokazywałam, na koszulę, albo lubię sobie nałożyć pod spód, pod koszulek i na to shacket. No idealny, kremowy, dzienny taki sweterek. Ja takiego nie miałam, bo wszystkie one, wszystkie swetry, które ja miałam, z reguły były bardzo grube, z grubymi golfami i po prostu w tym się idzie gotować. A ten jest bardzo wygodny, co prawda trochę gryzie, bo on ma wełnę. Może nie ma tutaj tej wełny bardzo dużo, ale lepszy ryc niż nic. dwadzieścia jeden procent, no to nieźle. I dziewięć procent alpaki, no to, no to nieźle, nieźle. Ale koniec końców bardzo fajny taki basicowy sweterek, który też myślę, że będę miała na długo i też piorę go w delikatnej, na, na delikatnym programie. I jeżeli chodzi o suszenie, to ja nie suszę go w suszarce, bo mam suszarkę elektryczną, ale nie suszę go, tylko suszę go po prostu tak o na wieszaku. I drugi sweter w tym samym kolorze, to jest w takim pięknym zielonym kolorze. I ja ten sweter miałam w, ubrany na moje urodziny, gdzie właśnie połączyłam go z plisowaną spódnicą i tymi właśnie zielonymi butami, które Wam pokazywałam na początku filmu. I to jest po prostu taki basic, którego również nie miałam. Bardzo ładnie wygląda, jest wygodny, bo nie jest za gruby, ale jest też ciepły, więc wiecie, taki idealny. Także to by było na tyle. Taki zbiorczy haul, jak widzicie, mam zapasy. Mam zapasy i właśnie myślę o tym, czy by nie zrobić wyprzedaży szafy. Dalej nie wiem, gdzie to zrobić, jak to zrobić. Kilka z Was mi polecało Vinted, kilka z Was mi odmówiło Vinted, że tam są jakieś problemy z płatnościami w ogóle, także nie wiem, albo po prostu oddam rzeczy na akcje charytatywne gdzieś tutaj, albo jakoś je sprzedam. Jeszcze się nie zastanawiałam, ale na pewno chcę się pozbyć rzeczy. Także to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Szykuje się również haul z sukienkami weselno, sylwestr-, nie, weselno, studniówkowo, panieńskimi, jakimiś takimi wejściowymi.
Mm, I może Bonprix, ale to jest jakiś czas, pewnie chciałabym zamówić znowu Bonprix, zobaczymy. No, także bardzo Wam dziękuję, jeżeli macie jakieś pomysły na właśnie filmy, czy nie wiem, może na, na rozmowę kwalifikacyjną, na randkę, coś takiego, żebyśmy mogli sobie stworzyć jakąś serię, um, albo podkoszulki, albo marynarki, albo dżinsy, no nie wiem, wiecie, że na przykład jedne dżinsy, pięć stylizacji, tam pięćdziesiąt. Nie wiem jeszcze. No, ale jak macie jakieś pomysły, to oczywiście piszcie. Ja zapraszam do subskrypcji, do kciuka do góry i widzimy się już niedługo. Buziaczki. Pa!